Na specjalną prośbę internautów e, odpowiadam, jak wyglądają ostatnie trzy dni do wyjścia z więzienia. Nie wiem, dlaczego Was tak e, porusza ten temat i tak Was interesuje. Ogólnie to nie jest miejsce dla ludzi normalnych, grzecznych, tylko dla takich łobuzów jak ja byłem. Przeżywa się nawet innych troski, czy rozterki, czy radości. Bardzo to jest skumulowane. Wystarczy mały zapalnik i jest awantura. Cały czas łeb myśli. Co będę robił, gdzie będę chodził, co miałem zrobić, kogo odwiedzić. Cały czas trzeba, no w ogóle nie można spać. Wręcz staje się by człowiek uciążliwy dla współosadzonych, którzy po pierwsze gule mają, że ktoś wychodzi, po drugie przeżywają te wszystkie nerwy tak samo, a po trzecie sami się z tego śmieją, ale ich to denerwuje. Co jest głupie? Głupie jest to na przykład, że człowiek się przywiązuje przez ten pobyt w więzieniu do tak idiotycznych, nikomu niepotrzebnych rzeczy. Wyobraźcie sobie, że ja chciałem zabierać ręczniki z więzienia, kubki, noże, widelce na pamiątkę. No, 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 większego idiotyzmu nie ma.
Temperatura jest pijana, no i buja się po klubach.